Chodzi o to, żeby wznieść się ponad to, uświadomić sobie, że jesteśmy w grze zaprogramowanej, żeby wyciskać z nas emocje. Jesteśmy w trakcie poznawania zasad gry, że trzeba nie wchodzić w emocje, wycofać uwagę, a to doświadczenie oglądania przemocy, nawet na dzieciach, oglądania katów i, i tych ofiar, aby sobie uświadomić, że jest to symulacja, pobłogosławić katów, pobłogosławić ofiary, pobłogosławić to doświadczenie, wycofać uwagę i przenieść uwagę na co, to coś, co ty kochasz, na to coś, co się przy tym dobrze czujesz, gdzie nie masz ciężkiej wibracji, tylko masz taką lekką, radosną wibrację. To jest twoja pasja, to jest to, to co kochasz. Może to jest tań, taniec, może to jest śpiew, może to jest malowanie obrazów, może to jest czynienie, świadczenie usług kosmetycznych albo fryzjerskich. Nie wiem, co jest twoją pasją, ale wycofaj, co warto, wycofać uwagę z przestrzeni ciężko wibracyjnej i przenieść uwagę do przestrzeni wysokowibracyjnej.